Trenera, podsumowanie ze strony zawodnika, a następnie przejdziemy do pytań dziennikarzy.
Dobry.
Proszę.
Dobry wieczór wszystkim. No, przyjechaliśmy tutaj wiadomo w jakim celu. Mecz o wszystko praktycznie. No i nie udało się. Polonia naprawdę zagrała fantastycznie w ataku, trafiała niesamowite rzuty. Druga kwarta myślę, że ustaliła wynik spotkania, gdzie straciliśmy trzydzieści cztery punkty, zdecydowanie za dużo. Z, naszej, z drugiej strony z naszej, w naszym wykonaniu osiemnaście strat w przekroju całego spotkania, czy jedenaście w pierwszej połowie, to jest za dużo przy takim, przy takim meczu. Później wró-, chcieliśmy wrócić do gry, zeszliśmy na dziesięć punktów, yy, zdobyliśmy dziesięć, przy minus dwadzieścia zdobyliśmy dziesięć punktów z rzędu. I pa-, i proste błędy, czy gdzieś tam piłki niczyje, które były zawsze wywalczone przez zespół z Warszawy. Eee, I skończyło się tak, jak się skończyło, także, eee, także gratulacje, życzę, życzę im dalej powodzenia. Dziękuję.
Dobry wieczór. Gratulacje dla zespołu Polonii, wygrali zasłużenie. Tak jak trener powiedział, przyjechaliśmy po zwycięstwo. Niestety nie udało się, na pewno daliśmy z siebie sto dziesięć procent. Ale ta porażka boli, bo najprawdopodobniej zamknęła nam drzwi do playoffów. Musiałby się zdarzyć cud, żebyśmy awansowali. Głupie straty, nietrafione rzuty spod kosza, to zadecydowało i tak jak trener powiedział, druga kwarta, trzydzieści cztery stracone punkty, no to samo mówi za siebie. Niestety nie udało się. Mamy jeszcze dwa mecze, trzeba walczyć do, do samego końca, bo ja wierzę w cuda i cuda się na pewno zdarzą. Tyle.
Okej, proszę o pytania od dziennikarzy.
Dzień dobry. Ja mam pytanie do obu panów, chociaż może bardziej do trenera Skibniewskiego, bo jakbyście panowie robili taki wasz power ranking, to Polonia by się znalazła na tym miejscu jak w tabeli, czyli siedem osiem, czy trochę wyżej byście ją, patrząc, umieścili, patrząc obecną, na obecną formę tego zespołu?
<laughs> Nie wiem, nie, nie zajmujemy się tym, nie stwarzamy żadnych rankingów, my patrzymy na siebie. E, mieliśmy plan w tym meczu, e, szukałem różnych rozwiązań jako, jako trener. E, graliśmy w różnych ustawieniach, konfiguracjach, e, żeby, tak jak mówię, no nie, nie patrzymy, nie patrzymy na rankingi, nie, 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 nie zajmujemy się tym. No, kolejny mecz, gdzie popełniamy łatwe straty, poprzednie mecze trzy z W K K czy z Wałbrzychem i z Koszalinem przede wszystkim. No, przegrywaliśmy na własne życzenie, także no, to, to jest moja odpowiedzialność, moja, moja praca, za którą biorę pełną odpowiedzialność i ja przygotowuję zespół, e, przedstawiam im plan. E, cieszę się, że zawodnicy ufają w to, co ro-, w to, co staram się im sprzedać, w to, co zrobić. Niestety nie przyniosło to, to efektu w postaci zwycięstwa. Także Nie wiem, czy odpowiedziałem panu na pytania, ale no, nie zajmujemy się rankingiem, nie patrzymy na innych, także...
To ja może spytam o właśnie wasz zespół, bo jakby macie, są dwa oblicza. Jedne, prezentujecie dwa oblicza w tym sezonie. Na własnej hali no jesteście znakomici, pewnie macie, macie zdaje się jeden z lepszych bilansów meczów u siebie. Na wyjeździe zupełnie odwrotnie. I z czego, jak ma, macie, ma pan trener może jakąś y, koncepcję, z czego to wynika?
Y tak, y generalnie gra na wyjeździe no to jest związana z, sprawa z mentalnym przygotowaniem. Bo jeżeli przeanalizujemy skład, mamy za, doświadczonych zawodników jak Adam, Artur, Hubert, Kuba Kobel, a patrząc na dalszy skład, mamy Kamila Białchowskiego, który pierwszy raz w życiu gra na takim poziomie, w takim systemie, z takimi założeniami, z takimi oczekiwaniami. Michał Jodłowski pierwszy sezon jako podstawowa piątka, podstawowy center, nigdy nie był w takiej roli. Stara się jak może, doceniam jego pracę. E, Tutaj może też być związana, związana z tym jakaś presja gdzieś tam sobie może wytwarza, ale to już Michała trzeba byłoby o to zapytać. Mamy Michała Kroczaka, Marcina Kowalczyka, fajne nazwiska, którzy, którzy, zawodnicy, którzy zeszli do nas z Ekstraklasy, ale w tej Ekstraklasie nie grali. I teraz mają duże role. Michał zero dziewięć dzisiaj, bardzo chciał. Marcin Kowalczyk ma gra z urazem stopy, z urazem stawu skokowego, przepraszam. Adam z urazem stopy. I to są takie, Michał, na przykład Mikołaj Ratajczak, który dwa lata nie grał w koszykówkę spowodowaną przez zerwanie więzadła krzyżowego. Dzisiaj grał z złamanym palcem u stopy. Ja doceniam tych zawodników, szanuję ich za to, bo oni patrzą na dobro zespołu i chcą pomagać. I reasumując, to ci zawodnicy Kowal, Kroci, Rataj, Biały czy, czy Michał, to jest, to jest czas. Jedni adaptują się szybciej, łapią rzeczy szybciej, inni wolniej. To jest gdzieś tam proces, no tego czasu już nie mamy, wiadomo, ten sezon jest praktycznie za nami, tak jak Adam powiedział, no ale ja też wierzę w cuda. Zostały dwie kolejki i, i myślę, że to jest... Myślę, że na pewno zawodnicy nie będą się poddawać, znając ich. A wracając jeszcze, kończąc moją wypowiedź czy odpowiedź na pana pytanie, to zdecydowanie ja też jestem żółtodziobem w tej lidze. Pierwszy sezon prowadzę drużynę od początku sezonu. W tej lidze ja ją poznaję. Wszystko zostało wrzucone do jednego wora, przepis o młodzieżowcu, przepis o obcokrajowcu. I musimy tutaj jako trenerzy kombinować, także bardzo, bardzo mnie to boli, że nie mamy pewnego miejsca w playoffach, bo nie takie było założenie i tak jak powiedziałem na początku, ja biorę za to pełną odpowiedzialność, ja zbudowałem ten zespół, zostałem obdarzony zaufaniem przez prezesa.
Na podsumowanie z jego strony, czy za zarządu klubu będzie, przyjdzie czas po, po zakończeniu tego sezonu, czyli już, już, już niedługo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Jeśli nie ma więcej pytań, to może dziękuję bardzo.
Ja jeszcze chciałem pochwalić, że to pierwszy raz taka sytuacja się stała, że pytanie zostało zadane, także zachęcamy dziennikarzy bez względu na to, jakie tutaj kluby przychodzą na konferencję.
Okej.
Także jest ciekawiej na pewno i kibice mogą się wielu ciekawych rzeczy dowiedzieć. Tyle z mojej strony. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję. Już przejdziemy do pytań. Już można.
No. Dobry wieczór. Po pierwsze, jak zawsze, już chciałem pogratulować mojej drużynie za mecz. Zagraliśmy naprawdę bardzo dobrze. Od początku byliśmy skoncentrowani. Wyszliśmy z odpowiednią energią. Tak naprawdę poza pierwszą kwartą, gdzie przegraliśmy, gdzie przegraliśmy i daliśmy sobie rzucić powyżej dwudziestu punktów. Wszystkie pozostałe kwarty wygrane. Drużyna z Opola, która rzuca dużo punktów, zatrzymana poniżej siedemnastu punktów w każdej oprócz pierwszej kwarty. Mówię, bardzo dobra gra w obronie, bardzo dobra egzekucja w ataku, atakowanie ludzi jeden na jeden, napędzanie tak jak chcieliśmy grać. Drużyna re- realizowała wszystko, co sobie założyliśmy. I brawo dla nas za zwycięstwo. Cieszy, że drugi mecz pod rząd mamy mniej strat niż zazwyczaj, bo jedenaście tylko przy dwudziestu jeden asystach, gdzie udało nam się wymusić osiemnaście strat zespołu z Opola. Do tego dużo przechwytów, bo trzynaście, też to jest, jeśli się nie mylę, dwa razy więcej niż mamy średnio. Także mówię, to wszystko pokazuje dużą energię drużyny. Jedyna rzecz, do której tak naprawdę mógłbym się przyczepić, to, że pozwoliliśmy na zbyt dużo ponowień drużynie Politechniki. Natomiast ostatecznie no, to była jedyna rzecz, która ich, powiedzmy, trzymała w meczu, że mo- moim zdaniem przynajmniej to była jedyna rzecz, która ich trzymała w meczu, że nie, nie udało nam się odskoczyć na jeszcze więcej punktów wcześniej. Ostatecznie wygrywamy dwudziestoma pięcioma punktami, pozostajemy niepokonani w drugiej rundzie na swojej hali. I tyle. Natomiast, tak jak powiedziałem po meczu z W K K, cieszymy się oczywiście zwycięstwem, ale praca jeszcze nie jest skończona. Mamy, mamy jeszcze dwa mecze przed sobą. Nie możemy na żaden z tych meczów wyjść, doprowadzić do tego, że było jakiekolwiek rozluźnienie, że coś się samo wygra. W tej lidze nic się samo nie wygrywa. Trzeba, trzeba grać, yy, trzeba grać do końca, grać twardo w każdym meczu, bo tak jak pokazał wczorajszy mecz Turowa z, z Wałbrzychem, naprawdę w tej lidze każdy może z każdym wygrać i, i wszędzie, więc yy, pozostajemy skoncentrowani. Zostały nam dwa mecze do końca sezonu i regularnego i chcemy, chcemy wyjść na nie tak jak wyszliśmy na ten mecz i na mecz z W K K. Dziękuję, tyle z mojej strony.
Teraz twoja kolej.
Teraz ja? A, okej.
Tak, tak, no.
Dobrze, to e, tak jak trener powiedział, no to dla nas e, bardzo ważny mecz. Wiedzieliśmy, że, że musimy zagrać na wysokiej intensywności, na wysokim pobudzeniu i od początku postawić przeciwnikowi twarde warunki. Myślę, że to zrobiliśmy, bo e, zatrzymaliśmy ważnych zawodników na Huberta Pabiana na jedenastu punktach, a Adam Kaczmarzyk swoje dorzucił, ale to są bardzo dobrzy zawodnicy, więc no zawsze, zawsze coś rzucą. No ale cieszymy się z wygranej i przygotowujemy się do następnego meczu, no bo, no bo chcemy awansować do playoffów. To tyle z mojej strony, dziękuję.
Proszę o pytania.
W ostatnich tygodniach wyraźnie poprawił swoją dyspozycję Sami. Czy to jest efekt jakichś indywidualnych dodatkowych treningów, czy normalnej aklimatyzacji, która...
Odpowiadałem już na podobne pytanie w Bytomiu, kiedy Sami zagrał mm, pierwszy mecz dobry pod względem statystycznym. Sami jest, ja jestem zadowolony z Samiego, właściwie od momentu jak przyszedł. Yy, rzeczywiście ostatnio rzuca więcej punktów, ma lepszą skuteczność, natomiast yy, to nie znaczy, że wcześniej był gorszym zawodnikiem yy, niż jest teraz. Po prostu teraz rzuca więcej punktów, tak, yy, tak wyszło, natomiast yy, nie, to jest po prostu kwestia tego, że Sami na pewno się już zadomowił trochę w Polsce, przyzwyczaił do europejskiej koszykówki, przyzwyczaił do naszej gry. Yy, I tyle po prostu, moim zdaniem.
Dziękuję.
Jeszcze jakieś pytania?
Janek, kolejny bardzo dobry mecz. Czy to jest związane z kolejnym zakładem z trenerem?
Nie, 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 to już, to już kwestia, no myślę, że no, ciężko by wymieniać składowe, bo to bardzo, bardzo dużo, ale to, to nie, to nie kwestia, to nie kwestia <laughs> zakładu z trenerem.
Życzę utrzymania formy jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Czy już wszyscy są w pełni zdrowi, czy jeszcze ktoś?
E, właściwie już tak. E, tam Patryk Pełka wraca cały czas po chorobie. No jeśli się Patryk najpierw przeleżał z półtora tygodnia ze skręconą kostką, potem rozchorował się na grypę i wraca do swojej takiej normalnej dyspozycji, natomiast gra już na odpowiednim poziomie. Kwestia tego, że myślę, że to jest kwestia paru treningów jeszcze i Patryk będzie już w takiej stuprocentowej swojej dyspozycji. Poza tym tam drobnego urazu nabawił się Michał Szymański, który dzisiaj był poza składem, natomiast siedział z nami na ławce. Adam Lisewski też już wrócił, jest, jest zdrowy, natomiast tak się ułożył cykl treningowy, że Adam nie miał kiedy z nami potrenować w jakimś większym wymiarze. Do tego nie, nie wychodził w ostatnich dwóch meczach, mimo że teoretycznie mógłby. Tyle? Dobrze. To dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Miłego wieczoru.